My wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki, powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj, Jezu ukochany, od patriarchów czekamy, od proroków ogłoszonych, od narodów upragnionych, od proroków ogłoszonych, od narodów upragnionych.
Jakieś dziwne odgłosy się zbliżają od strony łąki. Nikogo nie widać, droga jest pusta. Do Bożej stajenki mknie pszczółka Maja, pokłon oddać dzieciątku by chciała. Pozdrowienia dla was od zielonej łąki. Pokłon oddają motyle, elfy i bąki, koniki polne, świerszcze i pająki. Koncertem grają błękitne dzwonki. Wszyscy Boga wychwalamy za świat piękny dla nas dany, a najbardziej za Boga człowieka, na którego cały świat czekał. Tu plaster miodu ozłocony słońcem składam ochoczo, a sercem gorącym życzę, by waszej dziecinie żyło się słodko jak pszczele.
Za miód od tej pracy przyjmij od nas dzięki od Jezusa, Józefa i od Maryi Panienki. A ty, Maju, bądź dla dzieci dobrym przykładem. Kto uczciwie pracuje, ten je chleb z miodem.
Cóż to za dziwne rzeczy, choć zima, a kwiaty pachną. To calineczka do szopki się zbliża i strojna w płatki sponka się zrodziła.
W moim domu są piękne kwiaty, mlecze, stokrotki, róża i bławaty, a twarz stajenka smutna, Jezu mały. Wstępy w Twej biedzie, choć kwiaty pachniały. Postawię bukiety przy Twojej kołysce, niechaj ucieszą Twe dziecięce serce.
Ty masz dobre serce, Calineczko miła, Tyś jaskółeczce życie przywróciła. Niech wszystkie dzieci Ciebie naśladują, ptaki i kwiaty zielenie szanują.
Któż to idzie tak nieśmiało w stronę betlejemskiej żłobki?
To kopciuszek idzie miły, co ją siostry nie lubiły. Prała, myła i sprzątała, aż wyszło za to miała. Choć